Co, pasja wzięła się teraz. Mogą niektórzy, najmłodsi nasi na przykład widzowie, złapać się za głowę, a mianowicie z podwórka. Swego czasu jestem rocznik 83. Kultura podwórka, gry na podwórku była obłędna. Nie było takich klubów, tak wielu, wiele akademii, że więc generalnie ten, kto nie grał w klubie, jednym z kilku w Warszawie, to po prostu realizował się na podwórku. Te podwórkowe talenty też później mogły oczywiście iść do klubu, ale podwórko to było taką pierwszą bazą do wykuwania swoich piłkarskich umiejętności. Naprawdę, uwierzcie mi, tak było, że po szkole jeszcze się nie zdążyło wrócić do domu, co stawiało się plecaki dwa, no bo wiadomo, samemu się nie grało, z kumplami i się po prostu w tą piłę grało. Naprawdę mama musiała mnie, no, końmi wręcz ciągnąć do domu, żebym za tę lekcję się wziął. Uczniem piątkowym czy szóstkowym, nie daj Boże, nie byłem, nawet chyba około takiego nie siedziałem. Byłem lewym obrońcą. Później wyczytałem, że na lewej obronie zaczynał też Jerzy Dudek, więc nie jest ze mną tak źle. No i bywały takie mecze, gdzie, prawda, jechało nas 12 i to ja byłem tym rezerwowym, więc byłem pierwszy do wejścia. Trener Kazimierski mówi, wszystko się zgadza, tylko za krótki. Taki topowy chyba odcinek to jest Piotr Zieliński w Empoli. Wtedy, kiedy wytransferowaliśmy go już do Liverpoolu, koszulkę miał, ale ostatecznych podpisów menadżersko-dyrektorsko-trenerskich jeszcze nie było. Już w najbliższą niedzielę, nie wiem kiedy będzie emitowany nasze nagranie, ale w niedzielę, czyli 4 kwietnia, Bartek wchodzi do gry jako, że tak powiem, żeby pomścić swój rekord. Nie będę ukrywał, że program ten nagrywaliśmy 1 kwietnia znowu. Znowu był pan Sławomir Stępniewski i znowu było dużo, dużo żartów, ale wyrobiliśmy się przed treningami dzieci, które wchodzić miały po nas.
Bracia Mroczek czy bracia Brożek?
Z braci Brożek znam tylko napastnika, nie pamiętam, który to z nich jest, bo ja bym Piotr Paweł. Jest to trudne pytanie. Znam braci Mroczek, sympatyczni, dobrze grający w piłkę. Nie spodziewałem się, że tak będą dobrze grali. I tak jak bracia Brożek, młodzi, obiecujący.
Tych gości może nie piłkarskich, zdarza ci się troszeczkę tam, jak to się mówi, dawać fory, żeby troszeczkę ten wynik punktowy wyglądał lepiej?
Obawiałem się tego pytania, ale jednocześnie spodziewałem. Wiesz co, powiem tak. Ludzie oglądają Turbokozaka, zwłaszcza z nieprofesjonalnymi piłkarzami, którzy nie na co dzień mają, prawda, treningi, po to, żeby były gole. No i te gole padają.
Wszystko wiemy.
W niedzielę będzie też, poza Bartkiem w roli bohatera odcinka, będzie też no, nowy prowadzący w studiu.
O, to myślę, że warto poczekać.
O.
Ja. Słuchajcie, treningi nie są lekkie, bo to nie jest trening według systemu Mata Grajta, tylko tam jest naprawdę najpierw rozgrzewka, najpierw dziadek jest, wiadomo, i wcale nie jestem najczęściej w środku. Sikałem do pisuaru obok Veli Matti Lindströma, później się chwaliłem wszystkim, ten skoczek narciarski Veli Matti Lindström, sikaliśmy obok. No, fantastyczne osiągnięcie trenerskie. Rozmowy przy ananasie się tak rozwijają, to ja też chcę się pochwalić i też zaprosić. Gabor Bramkarz w dresie, jest taki kanał na YouTubie, kanał jest nowy, ale warty uwagi. Jest tam taki bramkarz w szarym dresie, który pokazuje różne rzeczy od kulis, na przykład Turbo Kozaka. Zachęcam do subskrybowania.